Dostaliśmy miecz przysięgi i możemy... Zaraz, facet bierze kobietę za żonę. Kobieta bierze mężczyznę za męża. To jest za mąż pójść? Czy to jest, czy jest poprawna językowa forma? Możemy za mąż pójść przy pomocy miecza przysięgi tutaj z Anrim. W tym momencie jesteśmy już tak scholowanieni, że bardziej nie będziemy. To jest jedno z miejsc w grze, które mnie fascynuje. Zastanawiam się, w jaki sposób jest to mechanicznie rozegrana, ta animacja. Bo w momencie, gdy wchodzimy na tą wielką wieżę kręcącą się, mam wrażenie, że postać jest umiejscowiona właśnie na tej wieży, a wszystko dookoła, zaraz zobaczycie, zastanawiam się, jak oni to rozegrali, po prostu kodując grę. Bo coś jest dziwnego przy tym, jak ta wieża się porusza. Nie potrafię tego w pełni określić. I dotarliśmy właśnie na Anor Londo. Tam w katedrze czeka na nas Aldritch.
披露してやる。
I want to die.
Sorki, dajcie mi przejść. I niestety ta katedra musi być taka ciemna.
Tam widzicie jest Fogwall, za którym czeka na nas Aldritch. A jeśli spojrzycie w górę, to tutaj jest bestia Aldricha, która będzie próbowała nas powstrzymać. Zejdziemy na dół. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Shuffling Horror? Wirujący horror? Chyba pomyliłem z Darkest Dungeon. Uważajcie, bo w katedrze jest cała masa tych slime'ów, które jeśli na was spadną, to was przygwożdżą. I generalnie nie są dużym zagrożeniem, tylko są przeszkadzajką.
Hi, how are you?
Okej. Tu jest Aldritch, ale nie jestem przygotowany do walki z nim. Pójdziemy sobie otworzyć tą bramę, żeby było wejście i żeby trochę się tu rozjaśniło. A w tym czasie bestia już zeskoczyła na dół. Głównym zagrożeniem w walce z tą bestią jest fakt, że praktycznie każdy jej atak nakłada klątwę. Czyli nawet jeśli będziemy się przed tym bronić, możemy w pewnym momencie skumulować klątwę i zginąć od razu. Jej słabym punktem są czaszki na szyi. Odczep się, odczep się, odczep się. Uuu. Tu nie wejdziecie. Dlatego mówię, że ten obszar musi być jakoś inaczej kodowany. Skoro nawet komputer nie, nie jest w stanie tutaj wejść. Tylko teraz tak trochę za bardzo ja też nie mam co zrobić. Możemy się z bliska przyjrzeć tej krzywej mordzie. Łap granata. Okej, to stój tam grzecznie. Znaczy, to nie jest tak, jak powinno się w to grać, ale to też jest jakaś metoda. Hmm, skończyły mi się rzeczy do rzucania. Czy jednak trzeba się tego normalnie pozbyć? <laughs> Nie, nie. Proszę mi tu nie pluć. Muszę uważać, żeby nie zlecieć tylko z tego cieniutkiego mostu.
Dawaj brzuszek. Dawaj plecki. Okej. To teraz wykorzystamy wszystkie dusze na zakupy i lecimy walczyć z Aldritchem. Zanim wejdziemy, w takim razie jedna rzecz. Przebiorę się w szaty diakona, bo Aldritch używa głównie ataków magicznych, a te szaty arcydiakona mają bardzo wysoką wartość obrony przed magią. Okej, Aldritch, jedziemy. Nie, nie, no, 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 no. Ech. Prosto w łeb. To za dużo pomysłów nie mam. Znaczy jest jeden sposób właśnie do walki z Aldritchem, ale nie chcę go stosować, bo to sprawi, że inny boss będzie trudniejszy. Jeśli jednak uznam, że innej metody nie ma, to będzie trzeba to zastosować. Podejście numer dwa. Najważniejsze to odzyskać duszę, jeśli pójdzie źle, uciekniemy z nimi i pójdziemy na zakupy.
Tactical nuke incoming!
Au. Obrona to za dużo nie dała. Znowu. Bądź tak miły i przestań się wiercić. Obrona! Au. Dobra, choć trochę pochłonęło. Nie ma co. Taktyczny odwrót. Zdążyłem. Sir Leonhard. Tańczy z mieczem czy nie? Dobra, obudził się. O, Leonhard już go pokonał? Szybko mu poszło.
Broń z krwawieniem chyba ma. No tak mi wygląda.
No liquor left on the shelf.
Leonhard. Kim był Leonhard?
Seen what I wore. I had a cane and a party hat.
Cześć Aldritch, co tam u ciebie? Dawno się nie widzieliśmy.
Such thing as getting out of hand. Memories tend to just drunk pre-meds and some rubber gloves.
O! Leonhard używa zaklęć głównie.
Designer drugs. Don't think I'll
I to mocnych. Podoba mi się. <laughs> Dzięki, Leonhard. Miło było. Miło było cię poznać. <laughs> Chyba jednak powinienem zrobić build pod siłę zaklęć. Tylko widzę, że on ma poziom podobny do mojego, bo inaczej nie mógłbym go przywołać. Ale wyposażenie ma z endgame'u, więc to musi być albo bardzo doświadczony gracz, albo osoba, która cheatuje i ma dostęp do tych niższych poziomów. No cóż, tak czy inaczej udało nam się pokonać Aldricha, więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Ja idę zdjąć z ciebie te szaty. Pa!